Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej przed meczem piętnastej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów zagra na wyjeździe z G K S-em Katowice. Jest z nami Daniel Myśliwiec, trener Stali Rzeszów. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam dziennikarzy i od razu zapraszam do zadawania pytań. Łukasz Szczepani.
Pojedynczo proszę.
<laughs>
Łukasz Szczepanik, Gazeta Super Nowości. Panie trenerze, podsumowując mecz z Odrą Opole, wspomniał pan, że w pierwszej części spotkania pańska drużyna miała sporo odbiorów. Można było te odbiory wykorzystać, przekuć w kontrataki, jednak no, nie do końca wychodziło to po pańskiej myśli, jak i po, po myśli pańskich piłkarzy. Wspomniał pan również, że to będzie pewien kierunek, który chcecie wykorzystać w pracy przed meczem z Gieksą. Czyli rozumiem, że ćwiczyliście atak szybki, grę z kontrataku po odbiorze?
Też, ale nie jako zmianę formy naszego, naszej chęci do posiadania piłki na połowie przeciwnika i zrobienia jej użytku.
Tata.
I zrobienia z niej użytku.
Tata, podłącz telefon.
Franek, to nie jest dobry moment.
No pokażę.
Ale komu mam pokazać?
Nie no, dać mi.
Ajajajajaj. Ale już nie rób tak, okej? Przepraszam. Robiliśmy to? Przepraszam, <laughs> jeszcze raz. Ale nie w sensie doskonaliliśmy ten element, ale jako pochodna pressingu i naszej formy obrony, czyli nie chcielibyśmy się skupiać na tym, żeby nagle zmienić tożsamość na drużynę, która chce czekać na przeciwnika, wyprowadzać kontrataki, ale to mają być kontrataki, czyli ataki szybkie po odbiorze na połowie przeciwnika. Także owszem, robiliśmy to podczas wczorajszego treningu, który myślę, że był bardzo, bardzo optymalny, bo też na te momenty, które wykazaliśmy i liczbę tych momentów w analizie pomeczowej, po meczu z Odrą, to, to też dały do myślenia piłkarzom i zauważyli też, że, że to się po prostu opłaca robić, czyli atakować też bezpośrednio w momencie odbioru piłki.
Właśnie mówił pan, że to w meczu z G K S może się przydać i tak przez chwilę pomyślałem, czyżby Stal Rzeszów chciała skupić się na kontrataku? No właśnie.
Nie, myślę, że nie. To jest dużo też zależy od podejścia Gieksy, bo we wczorajszym meczu, na którym byliśmy też na żywo, to yy, chyba jeden raz Gieksa próbowała otworzyć yy, grę od swojej bramki na krótko. Yy, w meczu z Puszczą na Niepołomice, który też widziałem na żywo, to praktycznie wszystkie były otwarcia bezpośrednio. Może dwie, trzy próby wyjścia też takim ciekawym schematem yy, Gieksy, gdzie piłka trafia przez bocznego obrońcę, w zasadzie przez wahadłowego do dwóch środkowych pomocników, którzy wykonują taką powtarzalną rotację w pionie boiska, czyli jeden schodzi wyżej, absorbując uwagę, drugi niżej po to, żeby dostać piłkę wsteczną, w ten sposób zmieniają stronę, czyli Widząc te zależności, my się nastawiamy oczywiście na to, żeby zaatakować agresywnie, wysoko na połowie przeciwnika, ale widzimy też mechanizmy i schematy, które występują w grze Gieksy w momencie, kiedy przeciwnik to robi. Czyli jesteśmy gotowi na wariant też gry bezpośredniej, czyli odpowiadając jeszcze raz i wracając do, do sensu samego pytania, chcemy być gotowi na to, jak odbierzemy piłkę wysoko, ale też mając na uwadze to, co z nią zrobić i też oczywiście zaatakować, bo po to bronimy, żeby atakować, żeby zrobić to też po odbiorze na własnej połowie.
Panie trenerze, odbiory piłki mogą być kluczowe w tym spotkaniu. Dlaczego? G K S charakteryzuje się tym, że bardzo dobrze gra bez piłki i również notuje sporą liczbę odbiorów, podobnie zresztą jak pańska drużyna. I to właśnie może być taki klucz, panie trenerze, odbiór piłki, przechwycenie i odpowiednie rozegranie, aby osiągnąć korzystny rezultat. No bo biorąc pod uwagę, Stal Rzeszów spotka się z najlepszą defensywą w lidze.
Stal Rzeszów spotka się z defensywą, która straciła najmniej bramek do trzynastej kolejki na pewno. Ale to myślę, że to jest największy atut Gieksy, bo o ile w ofensywie jest taka pragmatyczna, o czym wspominałem wcześniej, co może być przyczyną właśnie ta gra bezpośrednia i taka bez, bez podjęcia dużego ryzyka, tak z perspektywy Gieksy na pewno to może być kluczowe, bo zresztą trener Górak w, w konferencji pomeczowej po wczorajszym meczu sam przyznał, że musi się zmierzyć z bardzo mocną ofensywą i będą się skupiać na tym, jak nasze atuty zniwelować.
No właśnie, zneutralizować tą bardzo mocną siłę Stali Rzeszów w ataku. No i teraz rodzi się pytanie, jak wykorzystać tę przestrzeń za linią obrony przeciwnika, jak znaleźć tę przestrzeń, aby no właśnie przechytrzyć no najlepszą destrukcję. Coś niekonwencjonalnego? Czy stały element gry, który...
Ja myślę, że w tym meczu akurat, bo tutaj myślałem, że od tego w sumie zacznę, ale pytania poszły w innym kierunku. Gieksa w mojej ocenie jest bardzo, bardzo dobrze zorganizowana i tutaj mnie o tyle cieszy ten, ten mecz, bo w każdej fazie Gieksa jest nieprzypadkowa. I tak samo jak w fazie obrony, czy to wysokiej, czy niskiej, czy w bardzo dobrze broniącej i blokującej uderzenia, czy same pole karne, to widać, że trzy takie podstawowe fazy obrony, czyli obronę wysoką, średni blok i obronę własnej, własnego pola karnego i, i bramki, to mają na, myślę, że bardzo dobrym poziomie, dlatego ta liczba straconych bramek jest nieprzypadkowa, niska liczba straconych bramek, ale też w ataku i w kontrataku, także to mnie o tyle cieszy, że myślę, że to może być bardzo dobry mecz, taki też dla, jak to się pięknie mówi, dla koneserów piłki, bo, bo tam będzie, myślę, wiele smaczków takich taktycznych i dlatego mając pewność i przekonanie co do powtarzalności Gieksy, myślę, że łatwiej takie informacje wykorzystać. W tym sensie, że można być niemal pewien, że jakieś mechanizmy wystąpią, a, a szczegóły ja myślę, że warto obserwować ten mecz poniedziałkowy i, i tutaj po konferencji myślę, że moglibyśmy też więcej, więcej porozmawiać na ten temat szczegółów.
No właśnie, szczegóły, smaczki, aczkolwiek Gieksa, mimo że jest w czubie, nie jest drużyną, która kreuje sobie wiele sytuacji bramkowych.
Owszem, i widać też, że bardzo dużo e, tych sytuacji, szczególnie takich wydawałoby się, nie chcę mówić, że przypadkowych, bo to byłaby ujma, ale takich po zebraniu drugiej piłki też w okolicach pola karnego i, i tutaj na pewno tym się Gieksa też wyróżnia. Czyli jako rekompensata tego, że mało kreują z gry otwartej czy ewentualnych kontratakach, to jest, to jest też ich broń, co też powoduje, że Gieksa jest po prostu spójnym zespołem, czyli w każdej fazie jedna faza wynika z drugiej, tak jak żelazna defensywa, dobrze bronią stałych fragmentów i też nastawiają się na to, że skoro ataki są bardziej bezpośrednie i mniej naznaczone taką powtarzalność ataków pozycyjnych, to też tu szukają swojej szansy na, na zdobycie bramki, ale tego też mamy świadomość i, i będziemy dobrze do tego przygotowani, bo nawet w tym tygodniu więcej czasu poświęcimy na stałe fragmenty.
Biorąc pod uwagę to, co Pan mówi, można odnieść wrażenie, że w tym meczu wiele bramek nie padnie i kto strzeli gola, ten wygra. Kto pierwszy trafi do siatki, może tak.
Nie wiem. Nie byłbym tego taki pewien.
Dlaczego?
Bo plan jest taki oczywiście, żeby zdobyć bramkę, a Gieksa, która nie będzie bronić wyniku niekorzystnego na pewno, czyli kluczem będzie zrobić wszystko, żeby szybko otworzyć mecz, otworzyć spotkanie, oczywiście zdobyciem bramki i wtedy Gieksa też będzie musiała się otworzyć i wtedy być może będzie więcej przestrzeni za linią obrony, o czym pan wcześniej wspominał.
Mhm.
Bo patrząc na to, jak Gieksa broni, to bardzo trudno jest zagrać za linią obrony w pierwszym tempie. Między liniami też nie ma zbyt wiele miejsca, ale to są na to mechanizmy, które chcielibyśmy zaprezentować w poniedziałek.
Mhm. Rozumiem, zapytam teraz o sytuację kadrową. Wiem, że za żółte kartki będzie pozował Bartek Poczobut. Już wie Pan, na kogo postawi przy Bukowej za niego?
Robimy wszystko, żeby inaczej. Plan i personalia mamy. Muszę się upewnić, że wszyscy piłkarze będą w pełni zdrowia, bo o ile w ostatnim raporcie medycznym pojawiły się nazwiska, że mało kto był niedysponowany, ale teraz też wyszły jakieś drobne urazy, przez co niektórzy piłkarze trenują wymieniając się pozycjami, czego generalnie nie mam w zwyczaju, bo wolę od razu odkryć karty i pokazać piłkarzom, na kogo od pierwszej minuty postawimy.
I tak tutaj nie mam jeszcze pewności, bo, bo niektóre są znaki zapytania a propos kwestii zdrowotnych.
A właśnie jeśli chodzi o te kwestie zdrowotne, jakieś urazy mechaniczne, które wykluczą pańskich podopiecznych z tego meczu? Czy wszyscy są może do dyspozycji?
No, tu już kwestia cały czas pracy wytężonej naszych y, specjalistów, bardzo dobrych specjalistów, fizjoterapeutów i, i myślę, że oni będą robić wszystko, żeby każdego postawić na nogi, a na razie są dwa, trzy nazwiska niepewne co do tego, czy będą w pełni zdrow. Będą mogli pewnie trenować, tylko niekoniecznie mogą dać z siebie wszystko w tym meczu i, i dlatego być może mogą znaleźć się poza kadrą.
Może pan zdradzić te nazwiska?
Nie chciałbym jeszcze tego robić, bo konferencja jest wyjątkowo wcześniej, a przed, przed meczem mamy trzy dni jeszcze do meczu, także nie chciałbym tutaj mówić informacji niesprawdzonych po to, żeby później się z nich wycofywać. Myślę, że raport medyczny tuż przed meczem wszystko wyjaśni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Łukaszowi za zadane pytania i panie trenerze, jeszcze tradycyjnie mamy trzy pytania od naszych kibiców. Pan Kamil Paśko pyta: panie trenerze, dlaczego szans gry nie dostaje Igor Ławrynowicz?
Prowadzę zespół w ten sposób, że robimy wszystko, żeby drużyna grała jak najlepiej, wygrywała jak najczęściej i robiła to możliwie seryjnie. Aktualnie patrząc na ruchy kadrowe, patrząc na z pozycji Igora, na której go na ten moment widzę, to jest albo lewa obrona, albo lewy atak. Do Piotrka Głowackiego, do Andrei Prokicza nie można mieć, no, myślę, że zastrzeżeń, bo ich dyspozycja jest bardzo dobra i dlatego nie chciałbym, tak jak też mówiłem w konferencji pomeczowej po ostatnim meczu, dawać komuś grać po prostu na zachętę. Igor pracuje bardzo dobrze, zachowuje się jak prawdziwy profesjonalista i myślę, że jeżeli jego moment nastąpi, to, to na pewno go zobaczymy na boisko. Kwestia jest tego, kiedy najbardziej będzie potrzebny drużynie.
Dziękuję bardzo. Pan Mirek pyta: główne zasady Pro Junior System są jasno znane. dziesięć meczów i czterysta pięćdziesiąt minut, aby punkty danego młodzieżowca wliczały się do tabeli P J S. Pytanie dotyczy Dominika Marczuka. Czy jest szansa, że jeszcze w tym roku uzbiera niezbędną liczbę meczów? Jego obecny bilans to siedem meczów, sześćset dziesięć minut.
Myślę, że jest szansa. Jeżeli Dominik będzie zdrowy i sportowo będzie gotowy do podjęcia rywalizacji i do tego, żeby zagrać, to oczywiście zagra, tylko ja w scenariuszu meczowym, czy patrząc na to, jak się układa spotkanie, czy jaki jest kontekst, tak jak patrzymy na ostatni mecz, dwie czerwone kartki. Jeżeli ja będę miał postawić na szali, zdobyć trzy punkty w meczu albo zdobyć trzydzieści punktów Pro Junior System, to nigdy nie wybiorę punktów Pro Junior System, bo to nie na tym rzecz polega. Pro Junior System to jest pochodna tego, w jaki sposób się pracuje z młodzieżą, a nie cel sam w sobie. Dlatego Dominik, jeżeli będzie zdrowy, to będzie miał szansę.
zapunktować dla drużyny, ale to nie jest naszym celem. Naszym celem nie jest wygrać Pro Junior System, tylko naszym celem jest zrobić wszystko, żeby wygrać najbliższy mecz i później kolejny.
Dziękuję bardzo. I ostatnie pytanie. Pan Daniel pyta. Panie trenerze, czy Bartłomiej Poczobut otrzymał reprymendę za drugą żółtą kartkę, jaką obejrzał w meczu z Odrą Opole?
Jeżeli piłkarz strzeli bramkę samobójczą, to nie trzeba mu tłumaczyć, że nie wolno strzelać do swojej bramki. Czasami tak się dzieje, że ktoś popełni błąd, ktoś wykona zachowanie, które nie jest optymalne i Bartek jest, myślę, że bardzo inteligentnym piłkarzem i inaczej. Wiem to doskonale i myślę, że patrząc na styl jego gry, to Państwo też mogą mi uwierzyć i dostrzec jego intelekt taki piłkarski. Bartek jest świadomy tego, że zrobił bardziej sobie krzywdę i nie muszę mu tego tłumaczyć jak juniorowi, że, że no, zrobił sobie bardziej krzywdę i ja nie muszę mu takich rzeczy mówić, bo kara jest dla niego największa, bo on się martwi tym, bo oczywiście nie będzie mógł zagrać w najbliższym meczu, gdzie na Gieksie też chciał oczywiście zagrać. Także myślę, że stawianie mnie w takiej roli, nie wiem, surowego nauczyciela, który musi zrugać jakiegoś piłkarza i wtedy pokazać, że on jest prawdziwym szefem, to myślę, że to nie jest na miejscu w profesjonalnej piłce. To jest świadomy piłkarz i, i zaraz po tym, jak dostał czerwoną kartkę, to miał duży, duży, duży problem, bo wiedział, że nie wystąpi w meczu. Także myślę, że to będzie dla niego na tyle nauczka, że następnym razem tę chęć do zwycięstwa i jego niebywale wysoką ambicję wyrazi w inny sposób, a nie tylko próbując wskazać błąd arbitra, bo patrząc na sam kontekst, Bartek powiedział prawdę, bo Patryk Małecki nie mógł wcześniej, za co on dostał żółtą kartkę drugą, bo powiedział: panie sędzio, przecież Patryk nie wie, że ma zejść z boiska, bo jeszcze na tablicy świetlnej nie został pokazany jego numer i dlatego jako lider drużyny zwrócił się do sędziego z informacją, że nie gramy na czas, nie próbujemy grać nieczysto i za to otrzymał żółtą kartkę. Tylko kwestia jest cały czas oczywiście emocji w dziewięćdziesiątej minucie, gdzie się blisko dziewięćdziesiątej minuty, gdzie się chce oczywiście wygrać i jest dużo emocji. Takie, takie rzeczy po prostu się zdarzają, emocjonalne reakcje. I ja myślę, że tutaj patrząc na szerszy kontekst i odpowiadając wprost panu na pytanie, nie, nie udzieliłem mu reprymendy, bo uważam, że na tak elementarne rzeczy nie trzeba zwracać uwagi, tylko po prostu y, sprawdzić, jaka będzie reakcja w kolejnych spotkaniach i w kolejnych sytuacjach, gdzie będzie może troszkę więcej emocji niż w standardowym meczu.
Dziękuję bardzo. Było to już ostatnie pytanie. Dziękuję trenerowi za udział w konferencji. Dziękuję Łukaszowi za zadane pytania.
Dziękuję.
No i dziękuję widzom za uwagę. Do zobaczenia.
I jeszcze raz przepraszam za przerwanie.
Nie szkodzi. Dobrze.